Ładna piłka Pietroń. Wojtaszek. Wojtaszek do Drozda. Mielniczuk przy piłce. Dobra piła, ale, ale Tomek był na...
Ryczek wraca ze spalonego.
Tak jest, tak jest.
Nieporozumienie.
Teraz krzyknął, teraz krzyknął od razu Damian zabrał nogę e, i wznowi Krzysiu.
czterdziesta minuta meczu. Stal Kraśnik w meczu z, z bardzo dobre.
Kapitalne czterdzieści minut naszej drużyny, bo wynik dosyć bardzo okazały, trzy zero, także dosyć pewny.
Bramki Ryczek, Pasek i Szewc. Wspaniała trójka nasza.
Ja jeszcze mam takie, taką, taką, można powiedzieć, prośbę do Daniela, do, do, do Drozda, który naprawdę bardzo, bardzo aktywnie gra i dogrywa tę sytuację, ale też zasłużył na pewno na bramkę.
Drozd. Filip.
I to nie jest pierwsze spotkanie. On...
Na wiosnę jeszcze nie strzelił.
Można, po, można powiedzieć, ale bardzo dobrze obsługuje.
A wypracował osiemdziesiąt procent.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze obsługuje, ja pracuję w szkole. <laughs>
Właśnie Drozd. Ryczek. Bardzo ładnie się obrócił.
Bardzo ładnie ograł Ryczek.
Jeszcze raz Drozd.
Do Drozda.
Sztuczka techniczna.
Świetnie grają, świetnie, ta, ta dwójka się rozumie bez, bez, bez... Do Szewca.
Dobrze przepuścił do Szewca.
Szewc wzdłuż bramki. Za delikatnie, za głęboko troszeczkę.
Proszę Państwa, no co tutaj powiemy?
To jest żółta kartka dla drużyny, dla zawodnika.
To był bardziej brutalny faul niż ten, za który Mazur wyleciał z boiska.
W którą stronę sędzia pokazał?
No przecież Wojtaszek strzelał.
Tak jest. No ja bym, ja to inaczej widziałem. Ale Wojta...
Nakładką zagrał zawodnik Stali Sanok. No tak mi się wydawało.
Tak jest, my byliśmy przy piłce.
No.
Leży zawodnik z Mielca, z Sanoka.
Rafał, cały Sanok nam się obrazi. Proszę Państwa, Rafał przygotowuje sobie ogromną kartkę z napisem Sanok. Napisał sobie Sanok tak, Mielec nie. Będzie rozumiał.
Tak jest, tak jest, już wszystko będzie jasne. Nie wiemy, w co dostał, jakie to tam było, bo trzyma się za głowę, a tu był kontakt yy, nogami.
Nakładką po prostu. Chyba że gdzieś może upadali.
Tak jest, może, może źle upadł, tak.
Wiesz.
Nie, podnosi się, miejmy nadzieję, gdzieś się za głowę trzyma. Nie widzimy numeru jeszcze zawodnika, który ucierpiał.
To chyba jest Lorenz, mi się wydaje.
Numer szesnaście, jak dobrze.
szesnaście Lorenz. Dobrze myślę.
Jednak już w porządku, miejmy nadzieję, że się nic nie stało.
No oczywiście po interwencji lekarza musi zejść z boiska.
Przynajmniej na chwilę. Podejrzewam, że przez tą, przez tę, tę, tą sytuację yy, sędzia przedłużył jakieś trzy minuty tą część spotkania. Stadnicki.
Niemczyk.
Szewc, Doryczka.
Dobrze. Doryczka.
Pięknie ogrywa. Niedużo zabrakło, żeby do niej doszedł Filip Drozd. I tak jest, ósemeczka za spalonym, także
I spalony. Szalamaj na spalonym.
i wznowi Pietroń. Zbliżamy się do, do końca tych pierwszych czterdziestu pięciu minut, w których to Kraśnicka Stal
Na razie demoluje swojego rywala.
demoluje swojego rywala, tak jest.
Łuczka, daleka piłka.
Kasuje Matysiak, Stadnicki, Mielniczuk, Wojtaszek, Stadnicki. Niepotrzebnie chyba na tą stronę mieliśmy tutaj z dwóch z tej strony. Drozd.
Sztuczka techniczna Drozda.
Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie, to, to naprawdę dużo buduje morale, znaczy mocna piłka,
Szalamaj.
ale ma problemy z przyjęciem.
Trudności w opanowaniu piłki. I dobra interwencja Stadnickiego.
I Stadnicki wybija na...
Zagranie ręką, ale sędzia nie zauważył. Jaklik zagrał ręką. Niemczyk.
I przerywa Szewc.
I aut dla Stali Sanok.
Po przerwie postaramy się Państwu podać też wyniki spotkań, które trwają, które, które się już zakończyły. W tych najważniejszych dla nas Orlęta Łuków przegrały pięć do jednego ze Stalą Mielec.
Zawiał Świdnik.
Ojej, dzisiaj,
I cztery bramki Białek strzelił.
który, za, który, który nam
No pamiętasz, jak w środę szalał tutaj ze Stalą Kraśnik? W pucharze.
otworzył się.
Otworzył się.
A, z, a ze Stalą, Stalą Mielec przegrał znowu Orzeł Przeworsk.
Pomogliśmy. Otworzył Przeworsk.
Ryczek się rozpędza. Niedużo zabrakło, żeby ograł za jednego z zawodników.
Łuczka dojdzie. Pressing Stali Kraśnik.
Do środka.
Dobra piłka.
Mielniczuk.
Leziak. Próba strzału.
Ale spokojnie, będzie czas na to, żeby nasi wrócili. Wziął się za rozgrzewkę też Jarosław Szpikula, czyli coś tam może się... Nie wiem.
Przanowski.
Nie wiem, czy już jakiś pewnie zamysł w głowie trenera jest.
Stadnicki będzie próbował przerwać.
Dobra interwencja Mazura.
I bardzo dobra interwencja Krzysia Mazura. I od razu silne, mocne wybicie na Tomka Ryczka.
Niepotrzebnie aż tak agresywnie. Albo chyba takie zdarzenie, nie, nie.
Wydaje mi się, że to była walka o piłki, to także to też nie jest nic poważnego, od razu zawodnik wstaje, także trochę poleżał, ubił nam trawy i
Kogoś faulowany. No tak chłodna, wilgotna.
takie, dlatego szybko wstają, także
Druga piłka.
mijają się dwóch, dwóch zawodników i Krzysio Mazur.
Musiał chwycić, Poliniewicz atakował.
Już chyba obie drużyny są myślami w szatni, także tak jest, jeszcze sędzia nie pokazał też ile.
Ale jeszcze parę minut, Rafał, poczekajmy. Mecz rozpoczął się siedem minut po siedemnastej, także, także
A to, to, to wina tego, że yy, wiemy, że do Sanoka jest też troszeczkę, także i późno, przy, i późno przyjechała drużyna gości.
troszeczkę późno, późno przyjechał.
Wojtaszek, bardzo fajna interwencja.
Mielniczuk.
Mielniczuk.
Pacek? Nie zdążył. Dosyć mocno zaatakowany. Poliniewicz.
Za łatwo, za łatwo. No i tutaj dał się sfaulować. Chyba chciał tego.
Szukał, bo jakoś tak w miejscu kiwał, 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 nie mógł pomysłu zrobić.
Tak jest. Nie miał pomysłu, nie miał pomysłu. Tutaj zaraz było szybkie krycie, a już szybko Sanok wznowił.
Niemczyk.
Ładnie Szewc. Przejął piłkę. Mocna piłka do Tomka Ryczka, ale ciut, ciut za mocno.
Dobra piłka do Ryczka. Łuczka zdąży. Do Krzanowskiego.
I pewne wybicie tym razem. Matysiak.
Wojtaszek.
Wojtaszek. Drozd. Drozd fajnie cofa się, jest tym takim oszukanym napastnikiem. Tutaj troszeczkę niepotrzebnie w końcówce dajemy pograć Sano, Sanokowi, który...
Lorenz na prawym skrzydle. Musimy pilnować. Dobra interwencja, bardzo dobra Pietronia. I spokojnie Stadnicki.
Szewc.
Jeszcze szansa na kontrę. Źle.
Za szybko, za szybko tutaj Daniel.
Pietroń środkiem pięknie wychodził, zapędził się do przodu.
Tak jest. Wychodziliśmy kont kontrą, gdzie mieliśmy pięciu zawodników.
No.
Mógł troszeczkę poczekać, nie grać na Tomka, który przed sekundą miał też duży rajd.
Tak, niepotrzebnie.
Nie trafił w piłkę Matysiak.
Pietroń zablokował Szalamaja.
Asekurował piłkę i Krzysio Mazur będzie wznawiał.
Rafał, mam pomysł na zmianę w Stali Kraśnik. Stadnicki schodzi, bo zagrożony czerwoną kartką. Wojtaszek przechodzi na, lewe, na lewą obronę, bo grał już tam na lewej, a w środek Szpikula.
I całkiem prawdopodobne to będzie rozwiązanie. Tak mi się wydaje, bo Stadnicki też gra, wiemy jak gra Paweł. Paweł wszystkie wejścia ma na pograniczu. Tutaj Matysiak wyprzedza na Także to jest bardzo prawdopodobne i podejrzewam, że, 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 że tak to będzie zrobione.
Paweł, no właśnie. A musimy młodzieżowca zostawić, no, więc nie ma innej opcji.
Tak jest.
Dwie piłki na boisku.
Chociaż w meczu z Tomasowią graliśmy, jak były dwie piłki i nikomu to nie przeszkadzało.
Tak jest. Nawet sędziemu, bo chyba ich nie widział.
Sędziom w ogóle.
Stadnicki za łatwo ograny.
No, widzisz, on już teraz się boi.
I pewnie Matysiak. Boi się, boi, tak. To, to, już, to już wiemy, że na obronie jest bardzo ciężko.
Widać, odstawia nogę.
I zauważmy, że Sanok przeniósł się, częściej atakował lewą stroną, teraz atakuje prawą, wiedząc, że żółtą kartką ukarany jest Stadnicki. Może w tym upatrują swoją szansę, że, że zagramy jednego mniej.
Rzut wolny. Lorenz. Niemczyk. Próba strzału z lewej nogi, ale niecelny. Dwa metry, trzy metry obok lewego słupka. Regulaminowy czas już się skończył. Sędzia też spogląda na zegarek.
Tak, już sędzia... O, tak jest. Ale jeszcze nie wskazał, czy będzie doliczał.
Nie wskazał.
Czy...
Były przerwy w grze, w związku z tym na pewno.
Tak jest. Tutaj dwa razy była interwencja lekarza. Myślę, że koło trzech minut na pewno doliczy. Krzysio już widział, że sędzia już trzyma gwizdek w usta i wykopał piłkę.
I tu mała niespodzianka. Nie doliczył w ogóle.
No, tak jest.
Proszę Państwa, po pierwszej połowie meczu trzeciej ligi, trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej Stal Kraśnik sensacyjnie prowadzi ze Stalą Sanok trzy zero.
Po pierwszej bardzo dobrej połowie.
Oczywiście sensacyjnie, biorąc pod uwagę wyniki, wyniki jesieni, natomiast wiosną jesteśmy trzecią siłą ligi, w związku z tym niech się inni boją.
W cudzym słowie.
No i rzeczywiście znalazło to odzwierciedlenie na boisku.
Tak. Także spotykamy się do usłyszenia za piętnaście minut. Miejmy, że drugie piętnaście minut będzie tak samo emocjonujące dla naszych zawodników i państwa, jak dla nas.
Dziękujemy. Dziękujemy.